Raccoon. Hello?
Siemanko, z tej strony Mefju i witam Was w moim kolejnym odcinku z drogi deaglem do Globala. Tym razem już widzicie, wszystko jest ładnie pokonfigurowane, więc miejmy nadzieję, że też ładnie meczyk siądzie tutaj.
Life sometimes gives us a bunch of lemons. But that's the time you think about real friends. With them, any problem becomes nothing. Hellcase.com. Open the cases with those for whom you are a friend, not an enemy.
Dobra, gramy sobie drugi meczyk. Tym razem jest to na innej podkładce. Testuję kolejną. Zobaczymy, jak pójdzie, ale jestem bardzo dobrej myśli. No, jeszcze jedną sobie przetestuję, która prawdopodobnie będzie najlepsza, ale obecnie testuję nie wiem w sumie, czy mówię, nie mówię o tym, bo jakbym chciał jeszcze jakiś filmik zrobić, to potem będziecie mieli zaspoilerowane wszystko. Więc lepiej nic nie mówię, tylko będziecie widzieli, że moje ruchy są inne, micro adjustmenty są kompletnie takie jakby takie małe ruchy i tak dalej. Kompletnie inaczej i o wiele po prostu łatwiej mi się je robi. Dużo na tym idzie, kurde. W con, short tu.
One connect.
Con leży. Tu free short. Okej. Tu wszystko jest? Chyba czysto tu będzie w ogóle. Mam 1 HP, to lepiej nie. Oni też nasi coś widzę strzelają, hedziki i w ogóle. A tamten jeden gość, patrzcie, jak gość ładnie mierzy. Free ramp, one Tetris. Volt. <laughs> Jakich ja mam zawodników? Aktor.
That's one low. Mid high HP. He's dead.
Got short. One jungle. Kurde, on... No z rewolwera się da, half HP last jungle. No to nieźle. Two ramp, more. Down low. Stairs. Okej. Na razie na 5 rund zginąłem 4 razy z rewolwera. One more ramp.
Nice.
Nice.
Ups, ups. No to było ładne. Tutaj była taka próbka nowej podkładki. Ale co się w tym meczu dzieje, to naprawdę, nie? Wszyscy dają jakieś, no nie wiem, no global. Po prostu jednym słowem, global. Masakra. One palace?
One.
Connector.
One red room come jungle and one the yeah.
Kurde. Siada. Dobra, jest git. Kurde, w tym meczu czuję, że strzelam heady, których nie strzeliłem na innej podkładce.
That's one.
If you
Heady z rewolwera. Con, NA.
One dead.
I'm hiding, I'm low. Out A, probably, and con. Masters. No ładny headzik, ale nie wiem, ciężko, ciężko coś na nich tak ostro jadą, przyznać trzeba. Tego mida w ogóle, nasi bez AWP. Ktoś by sobie poszedł do okna z AWP-ką, ja to powiedziałem we freestyle. I by było po sprawie. Shit.
One C.
Ale jadą.
can somebody fucking mid?
Stairs jungle. Co? Co to się dzieje, patrzcie.
One pit.
Czy tutaj ktoś cheatuje?
Sorry, connect.
Head z rewolwera. Kill kolejny z rewolwera. Potem insta one tap z kałaszka.
One pit.
Short already.
Good job, dude.
Two con.
Can I get DK? Oh no.
Kurde, nie da się tego rewolwera zabić, on cały czas biega. On jest tak wkurzający. Okej, niezły head. One fire. And window. O nie, rozłączył się. O nie, co jest? O, nagle dołączyli, what the fuck, dziwne rzeczy.
Hello, hello.
Hello. Patrzcie, cień został. Jest nas sześciu teraz.
I don't hit anything.
Hello. <laughs> Kurde.
Niezły najdzik zabrałem. Jakiś rewolwer.
One pushing CT.
Serio musiałem w to... Flashing?
Let's go.
Dobra, wyrwał.
Oh my god. One under. One firebox.
Window. Kurde. A ci daleka... Myślałem, że już wchodzą. Że presja jest już. Że mogę sam jeden podejść. No nie są aż takimi fajnymi teammate'ami, bo już którąś rundę widzę, tak stoją, strzelają, pikują, nic nie robią. Idę entry zrobić, bo oni coś tak niezbyt są skorzy do robienia entry. O! Dead stairs. O! Beautiful. Na GSR bym tak nie strzelił. Default. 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 Con. Co ty robisz? <laughs> No. Oni to sfrują. Bo się boją wychylić oczywiście, one con. I nie mówią nic. Nie, ten teamek naprawdę, oni potrafią strzelać, ale jeśli chodzi o zamysł tej gry, to jest beznadziejny, nie?
But play the info, I like it. So, Team Broomstick, I kind of.
Komunikacja i tak dalej. To jakieś naprawdę boby. No jest tak pewnie na chillku w większości grają for fun, smurfując i tak dalej, no ale nie wychodzi to zbyt skutecznie.
Broom.
Nice. Dobra, ważne, że ugrał. Shit. Wręcz. Co tu się dzieje? On se... Co gość robi z tym rewolwerem? To jest szok. Nie widziałem nigdy czegoś takiego. Fakt, że to są niskie rangi, ale nigdy nie widziałem czegoś takiego. Po prostu biegnie i... Gdyby nie ma deagle, to gość leży po prostu i sprayem z kałaszka, nie? Ale nie wiem, jakim prawem on ich tak zabija. Dziwne to jest. To nie może być aż tak dobrze. Oni po prostu chyba nie potrafią go w tych sytuacjach zbytnio trafić. No i on z tego rewolwera praktycznie, no nie wiem, 2/3 fragów z 20 nastrzelał, no to tyle asyst też ma, nie?
Nie no, z rewolwera ciągle ich zabija. Ja nie wiem, jak oni tak się dają. Wychodzą na niego z kałaszkiem. On ich zabija, on ma 34 fragi
Eagle. Fresh P.
z porąbanego rewolwera, już nie powiem jakiego, nie? Ale mnie to tak irytuje, jak to jest w ogóle możliwe? Oni też stoją i się nie wychylają, pewnie i dlatego on ich pikuje z rewolwera z prefire'ami. No i tak kampią. No oczywiście ja muszę pierwszy iść. Short.
Two, just go, just go.
Nie. Nie. Okej, udało się. Good game. Mhm. No to dziwne. Dziwna sprawa. Hello. Czuję, że ten mecz będzie trudniejszy.
Maybe.
Tu banana. Zabiłem? Please? Nie. Tubi? Bomb. Dobra. Dwóch zostało, to powinno być easy. Dobra, dwóch na asum. Jest szansa nie przegrać. Dead ramp.
Dead apartments.
One banana. No bomb. <clears throat> O! Bomb boiler. He heard you now. Maybe not. Time. Nie, jak on to ugra, to jest. Nice try. No oni jadą. Gdzie oni? CT. Ojejku, co tu się stało, nie? Co oni grają? Ten mecz jest przegrany na 100%. To idziemy dać siedzika. No problem. Nie no, za łatwo. Dobrze, mamy rundę.
Orange. Stop trolling, Orange.
What? What do you mean?
You have gun, what are you doing? Why pistol?
Look at the scoreboard, bro. It's easy for me. Co za typ?
One more B. Kurde, no. Mogło być 4K. Ale to czuć, nie? To czuć naprawdę, że jest dobrze. Salvage B. O, i znowu rewolwer.
Yeah, half HP. Yeah.
The second guy was half HP. Ten gość, to jest gość do muta, nie? Bo on naprawdę, on jest daremny hop z niego jest. Nie dość, że gość marudzi, jak mu tak dupsko kieruje. Ma pretensje do mnie o nie wiadomo co, bo gram wspaniale w tym meczu. To jeszcze za własne bycie botem mnie obwinia. Bardzo niemiło. Ha? One ramp. A się napatoczył, no niemiło bardzo dostał. Please, nie stój na rampie. Dwóch w sajcie chyba. Aj, aj, aj. Po co on tam w ogóle szedł? Nie wiem, co on tam robił, kurde. Bez sensu. No i kurde, niech się obudzą. W sensie, naprawdę są kurde, co ja gadam. Nasi są naprawdę słabi. <laughs> To, żem teraz zarąbał. Ale to przez to, że się nie słyszę. Dziwnie mi się mówi tak. Yes. <laughs> Ojejku, jakie to jest piękne. Nie, nasi naprawdę są daremni. To jest taki meczyk, że tak ewidentnie. Co oni teraz zawsze na A będą chodzić, powiedzą, że ja...
Long 2 HP.
Nie, nie, jakich ja mam botów. No i to jest to przeskok z globala do takiego czegoś, nie? Z globalowych place'ów. No, gość sobie ma rację, ten Wiszel. <laughs> To jest dobry opis. Ten pewnie żółty tam płacze do przeciwników, skoro ten napisał why so mad. Żółty pewnie patrzy, o, bo mamy Digla, który nam gra z Diglem i kieruje meczyk i przez to przegrywamy. 3B pushing. Oj, zginęli. Nie, no i są beznadziejni. Ten żółty też jest tak głupi i słaby. Nic, tylko kampić na rampie trzeba było, nie? Nic i runda wygrana. Nie da się, nie da się. Co? Morbi. Co to było? To be. You're camping, don't push. Crossfire? Ciało, nie ma co. Dobra. 19 fragów. No jest ostre carry w tym meczu. Jak ja nie wykieruję, to to jest luz. Nie, nie, nie. Nie mogę to patrzeć. Nie. Po tym, co widziałem w poprzednich meczach. No wiem się. Co? Nice. Powiedzmy, że nice. Takie świąteczne nice w prezencie, bo to nie było nice.
No kurde.
Close, right side.
Ja dostaję, ja! Nice. Ale po co ten burst? Kto cię nauczył, że burst w ogóle jest już full?
Close
To jest straszne, widziałem? Nie, przewidziało mi się. Okej.
One more.
Let's go together, A. And refrag. Go short. He's long. Gdzie on jest? Tak jest. Easy, kurde. Wyczuty. Ale to był ładny klaczyk. Ale co na mizie dostał? W tym odcinku były takie heady, że przez parę ostatnich odcinków nie było łącznie tylu ładnych strzałów. Nice, let's go, let's go, let's go. Okej, świetnie. Zabiłem? Zabiłem. Flashing. Niezły flash. No, mi dał heada z digla. Nie, on jest tak słaby. On jest tak słaby, kurde. Too low on B. Gdybyście chociaż troszkę potrafili strzelać. Tak troszeczkę. Ten mecz to by było easy win po prostu, tak o. No timing. No da się trafić. Kurde, sam muszę, oni tylko kampią. Boże. Go B, kombi. <laughs> Kurde, jakie to było zarobiste, ja pierdzielę.
Ajajajaj. City. Nie ma Kevin. Nie, ty bocie. Kurde, co on robi? Co on robi? Co ty robisz? Ja nie, no i to jest podsumowanie tego meczu, nie? Przecież ja te heady daję z Digla normalnie, jak zajął. <laughs> Jak zajął, kurde. This is, kurde, funny. Oj. Nie, serio.
Nice.
Entry mamy. Widzowie. Gdzie ten trzeci? Znaczy drugi.
Still outside.
Bomb jest spawn, guys. Come, come, come. No i patrzcie, oni kampią dalej, nie? Okej, last B. Dobra, mamy rundę 14-10. To jest chyba nie do odratowania, mi się wydaje już. Jeszcze zablokuj. Jesteś tu, czy co? Nie. Default. CT now. Flashing CT. Plant, plant. Zabijcie go. Please. Ja nie ma szans. Ach, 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 szkoda. Fuck you. Wyrzucić mnie chce. <laughs> On wyszedł, nie? 18 fragów, no. Nie, ale naprawdę gość był tak darem. To po prostu jakiś głupi gracz, taki niezbyt naprawdę ogarnięty, bo był tak beznadziejnie słaby i nic nie wiedział o grze, marudził, że ja mu kieruję mecz, nie wiem w ogóle, o co mu chodziło. W każdym razie ja jestem zadowolony z tego, jak mi idzie i jak tak dalej będą hedziki wchodziły, to no ta seria będzie fajna i ten global będzie wbity. Dajcie mi teraz hedzika. Co? One mid. Co oni za heady z Digla dają?
Mid one.
What the fuck? Co ty, gościu? One more banana? Nie no.
Raz banana. Second mid. Poczekałem, mógł mnie zabić w sumie. No i ja tak zawsze na tym bananie stoję, no i nic się tu nie dzieje, nie? Ale mecz głupi, ja pierdzielę. Jeszcze niech w tero nie będzie akcji, to mnie kikną, nie? Bo ja frołuję, jak zaczniemy <laughs> przegrywać. Oj, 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 dobra.
Orange, you are troll?
Ach.
Please go fucking play.
Go, go, go.
Kurde, jaki head. Dobra, nasi też heady z digla, enemy heady z digla. Ciekawe rzeczy tu się dzieją. Ja heady z digla. I co teraz? Zatkało niebieski kakałko. Zatkałko? Ale patrzcie, nasz teamek nie jest jakiś wybitny. Naprawdę strzelają słabo. Tu jakieś normalne strzały. To niebieskie chyba jest w miarę akurat najbardziej chyba ogarnięty z tych wszystkich, mimo że tam je hejtował. To ci teammates nie są jacyś giga dobrzy, a enemy strzelało heady z digla i tak dalej, a mimo wszystko jakoś tak lightowo poszło. 10 fragów, 12 deadów. No taki rezydent. A! Na tym filmik to by było tyle. Jeszcze rangi zobaczymy. Jeśli wam się podobało, a powinno, to łapeczka w górę, subik i do zobaczenia w kolejnych... Aha, to nie z rangi, czemu orzełki? No dobra. No dobra. Dobra, trzymajcie się, na razie. I znowu na premade. Mecz za meczem gram na premade. Niesamowite.